Dzień dobry, witam Państwa na naszej farmie Lubuskie Angusowo. Chciałem dzisiaj pokazać nowości, które mamy u naszych krówek mlecznych. Pierwsza to nowy paśnik. Nasze krówki dostały tutaj paśnik na zimę, aby miały więcej miejsca w swojej wiatce. Tamten paśnik zostanie rozebrany, ten, który używaliśmy wcześniej. Wewnątrz tej wiatki chcemy, żeby miały więcej miejsca, więc to wszystko tutaj zostanie rozebrane w niedługim czasie. Natomiast mają zastępczy. Będzie tutaj jeszcze zrobiony daszek. W tej chwili rozbieramy stare chicken traktory, żeby odzyskać blachę. I na tych tutaj wygiętych profilach będzie ułożona blacha po to, żeby zabezpieczać siano przed warunkami atmosferycznymi. Na razie jest ciepło, jest ładnie, więc nasze krówki nie muszą mieć tego zadaszenia. Pierwsza belka została tutaj wstawiona. Paśnik jest pospawany z profili. Profili 30 na 50. Zrobią one tutaj doskonałą robotę. Nie jest w żaden sposób galwanizowany. Po prostu najtańsza wersja. Taka, która zrobi po prostu robotę u naszych krówek bez wielkich inwestycji. Na takim czymś mi zależało. No i to zrobi super robotę. Jakiś czas temu żeśmy go tutaj dowieźli na przyczepce. No i w tej chwili już jest używany. Co prawda krówki chodzą jeszcze po pastwisku, ale żeby miały troszkę dostęp do włókna, no to mają tutaj włożone belki. Tu nas czeka proces rozbioru. Musimy to tutaj rozebrać. No i wtedy nasze krówki będą miały więcej miejsca. A muszą mieć więcej miejsca, bo jest ich już więcej. Nowością u nas jest tutaj jałóweczka. No już zaraz pójdzie się doić. One się już tutaj nie mogą doczekać na proces dojenia, więc stoją. Dlatego, że przy procesie dojenia dostają cukiereczki, jak my to nazywamy, troszkę śruty i troszkę dostają wysłodków belasowanych, tak żeby grzeczniej stały przy dojeniu. No, posuń się tutaj. Nie pozwala mi przejść. Nowością jest, o, tutaj ta jałóweczka. Jałóweczka urodzona przez tą krówkę. Polska czerwona i angus. Takie fajne cudo wyszło. Wygląda prawie jak angusik. Nie ma, jest bezrożna. Można bardzo powiedzieć, że jest zbliżona do angusa. No ma jednak ten ciemniejszy końcówkę ogona. No i pyszczek ma troszkę inaczej wyglądający. Ale fajnie, fajnie tutaj wyrosła. Podsumowanie urządzenia dotyczącego sensora wycieleń. Sensor się spisał, mnóstwo wiadomości przysłał, zobaczcie, jak to wyglądało. Dostałem mnóstwo SMS-ów oraz dostałem mnóstwo wiadomości na mojej aplikacji. Problemem było to, że w momencie, kiedy akurat Stasia się cieliła i następowały te alarmy, ja siedziałem w samolocie. Leciałem na wyjazd szkoleniowy taki do Finlandii, o którym jeszcze osobno Wam opowiem. No i akurat w momencie, kiedy siedziałem w samolocie, Staśka się zdecydowała na to, żeby się wycielić. Więc komunikaty przyszły. Może zrobiłem błąd, dlatego że dałem powiadomienia tylko do jednego numeru telefonu, tylko do mojego. Tam można było ustawić znacznie więcej numerów telefonów, więc powiadomienia przyszłyby na przykład do mojej rodziny. Tego nie zrobiłem, nie pomyślałem, podniecony byłem, troszkę podekscytowany wyjazdem do Finlandii. No i nie ustawiłem tego w momencie, kiedy siedziałem w samolocie. Krówka urodziła, na szczęście poród przebiegł bezproblemowo. W związku z czym mamy tutaj tą zdrową jałóweczkę. No a sam to urządzenie naprawdę dobrze się spisało. No i no cóż, będziemy teraz testować przy następnym wycieleniu. Szczególnie przy jałówkach. Zobaczymy po prostu jeszcze raz, jak to będzie działało. Mam nadzieję, że tym razem będę już dostępny. Natomiast urządzenie rzeczywiście powiadamia o tym, przysyła SMS-y, przysyła nam wiadomości na aplikacji, że coś nie tak dzieje się z krówką. <coughs> To znaczy, że krówka się będzie cielić. Tutaj za chwilkę będą się doić. Dziewczyny przygotowują wszystko, bo następną nowością, którą chciałem dzisiaj Wam pokazać, jest nasza dojarka. Dojarka. Mamy dojarkę dla krówek firmy Bivet i za chwilę ją Wam pokażę. Mamy to oto dojarkę firmy Bivet. Z tej samej firmy, z którą mamy dojarkę dla kóz. Jest to wersja dla krów, znacznie większa dojarka, tutaj ustawiona jest z naszej dojarni. Dojarka posiadająca znacznie większy zbiornik. Znaczy jest to dystrybuowana przez firmę Bivet, natomiast jest to z tej samej firmy tureckiej, którą mamy do kóz. Znacznie większy tutaj jest zbiornik na podciśnienie, inny pulsator, pulsator przeznaczony dla krów oraz uchwyt do dojenia. Także za chwilkę pokażemy w akcji, jak to działa, jak działa ta dojarka. Będziemy doić tutaj pierwszą naszą krówkę.
No i nasza dojarka w akcji. Fajnie doi naszą Wiesię. Aparat udojowy podłączony. Wiesia spokojnie stoi przy dojeniu na szczęście. Nie ma z nią problemu, nie kopie, to jest bardzo spokojna krówka. Mimo tego, że u nas po raz pierwszy była dojona dojarką, nie sprawiała problemu. Dojarka jest przeznaczona na dwie krowy. Możliwość zastosowania dwóch pulsatorów. Stąd tutaj też wiszący jest przewód. No i zatkane jedno wejście do kanki, no bo my doimy jedną krówkę naraz. Tutaj ten pałąk jest przechylany po to, żeby można było też między innymi podwiesić ten przewód, żeby on nie wisiał na ziemi. Oczywiście nie jest to łatwo zrobić jedną ręką. Powinno się go w sumie przez to oczko tutaj przeciągnąć. No nie zrobiłem tego, jak widzicie. No i pięknie mleczko wędruje do kanki. Jest troszkę głośna maszynka, ale na takie zastosowania domowe robi naprawdę bardzo fajną robotę. Duże kółka transportowe służące do przewozu, bardzo łatwo ją się przewozi w takich warunkach jak u nas. Pod tym względem dojarka ta jest znacznie lepiej przystosowana do przemieszczania się i transportu niż ta wersja mniejsza dla kózek. No i zobaczcie, mleczko cały czas bardzo fajnie płynie. Krówka nasza spokojnie stoi. Tutaj w żłobie dostała troszkę jedzonka, marchewki. Przypinamy ją na czas dojenia, żeby nie wariowała, żeby nie chodziła w tą i z powrotem. No i w taki sposób doimy tą naszą krówkę. Silnik jest troszkę większy niż silnik, który jest zastosowany w dojarce tej dla kóz. No i naprawdę na takie warunki, jakie my mamy tutaj u nas, dojarka ta robi naprawdę wspaniałą robotę. Za chwilę poczekamy, będziemy doić naszą Stasię. Przy Stasi jest utrudniona robota, dlatego że Stasia ma tylko 3 strzyki. Doimy w tej chwili naszą Wiesię, Stasię. Stasia ma tylko 3 czynne strzyki, więc ten jeden jest zatkany. Jest tu specjalny taki grzybek, który dostaliśmy od dostawcy tej dojarki. Na koniec drobne podsumowanie nowej dojarki firmy Melasty, dystrybuowanej w Polsce przez firmę Bivet. Już po dojeniu akcesoria zostały zabrane do mycia. Tutaj jesteśmy wyposażeni w kankę dużą, 35-litrową bodajże.
Spokojnie ona <laughs> wystarcza na nasze potrzeby, jest nawet za duża. W tej chwili mamy około 12-13 litrów mleka od obu naszych krówek. Jak zauważyliście, Polska Czerwona cały czas chodzi ze swoim maluchem, więc tego mleczka dla nas jest mniej, ale taki system nam odpowiada. Naprawdę fajna konstrukcja. Oczywiście możecie się zapytać, dlaczego akurat wybrałem tą dojarkę. Po moich doświadczeniach z dojarką dla kóz firmy Melasty, też również dystrybuowanej przez Bivet, wiedzieliśmy, że jedynym kierunkiem, w którym możemy się udać, to jest znowu firma Bivet, aby nam doradzili, co w tym temacie możemy kupić. No i tutaj doradzono nam, abyśmy kupili tą dojarkę właśnie z dużym zbiornikiem. No i ten zbiornik naprawdę robi robotę, duże jest podciśnienie i bez problemu tutaj możemy tą dojarkę tutaj napędzać i używać. Na naszej farmie, jak wiecie, nie mamy prądu, więc spokojnie obsługujemy tą dojarkę podłączoną do agregatu. Jest w tej chwili rozciągnięty 100-metrowy przedłużacz, także są dość spore spadki napięcia. Mimo tego w naszym zastosowaniu ta dojarka daje naprawdę sobie radę i dobrą robotę dla nas robi. Także tak wygląda u nas dojenie tym właśnie sprzętem. Nasze krówki niezadowolone stoją sobie tutaj z uwagi na to, że jest to w tej chwili okres czyszczenia naszych zagród z siana, słomy, pozostałości, które one zostawiają. No więc są one zamknięte, dlatego że ja jeżdżę tutaj z łomkiem i wykonuję swoją robotę. Także tyle, jeżeli chodzi o dojenie, o nasze krówki mleczne. Ja się biorę do dalszej roboty, a o angusach opowiem innym razem.